Z tej strony, dzień dobry widzowie. Dzień dobry widzowie, z tej strony Pikachu i dzisiaj sobie nagrywamy mm, nie jak zawsze, tylko jak pie, tylko pierwszy raz Among Us. I pod tym odcinkiem ma być dużo łapek do góry. Wszystkiego ma być dużo. Nawet nie będę mówił. Oczywiście. Co ja zrobiłem? Dobra, <laughs> zrobiłem zdjęcie, tak. Ja się, ja, ja się nazywam Pikachu. Pikachu Y. Chciałem napisać Y, O, U, T, U, B, E, ale nie zmieściło mi się to, więc Pikachu Y. To więc jak gracie z takim typem, to cieszcie się. Oczywiście ja mam takie stroiki. Fajne, dobra. Pet. Nie ma peta, halo! Co to jest? Dobra. Mam to. Peta se chyba zmienię na pajączka, o. No halo, start, dawać, start. Start. Jak widzicie, jestem crewmate'em. Ale może będzie i fajna gierka. Może będzie fajna giereczka. Chodź ze mną. Gdzie mam taska? Nie, no jednego taska w elektryku to za mało troszkę. Dobra. Za mało troszkę. A nie, bo Ruszowy tu wchodził. No chyba... Żartujecie sobie, ja nie wiedziałem, że tam jest dwóch impostorów. Nie, ja nie wiem. Ja po prostu nie wiem. O, dzień dobry. Okej, kim teraz będziemy? Crewmate'em. No nie wierzę, no znów. Znów w elektryku mam tylko. To mnie zabije ten typ. Za długi task to jest, nie ma opcji. Za długi ten task jest. Za długi task, za długi task, za długi task. Chyba to jest czarny, mi się tak zdaje. No oni tego nie robią. Okej. Dobra, mamy to, zrobiliśmy. Biały z czarnym wszedł. Oni się dziwnie tak zachowują bardzo. Jak jest dwóch impostorów na jednego, to ja nie wiem.
Chociaż zrobię taska. Dobra, ciekawe, czy się coś powiększy. Tu macie pasek. W lewym górnym rogu macie pasek tasków. Ile zrobiliśmy tasków? Mamy! Zrobiłem ostatniego taska i wygraliśmy. Piękna to była wygrana. A teraz please imposter, imposter, imposter. Please imposter. No. Co? Say what? Nie wiem, co ja teraz robię, nie? Ale jak ten mój skin się wygina. Fajnego w ogóle mam skina? Napiszcie. Nie, no, nie, nie mogę rzeczy napisać. Czemu ja mam tego w nawigacji? Już ogarnęłem, już się ogarnęłem grania w tego w Amonga. Chyba nie ogarnęłem, Jezu, ten pająk. No, dobra. Zobaczcie sobie na tego pająka, jak on wygląda. Rozpuścił się. Jak to? Ktoś zabił kogoś. Zmienię sobie skina. O, to. Zamiast tego. No nie, taki strój beznadziejny wziąłem. Ale za to jestem crewmate'em. Nie wiem, kiedy będę impostorem, ale to będzie cały dzień. Ym, bo jak będę cały czas crewmate'em, to, to napiszę cały dzień crewmate'em. Taki tytuł będzie. Halo, czy czarny tutaj czasem z Wenta nie wychodził, ale nie, podej nie, po, nie, nie ma podejrzeń, to więc nie będę nic robił. Znaczy mam trochę jakieś podejrzenia, bo wychodził z Ele. I ten... Wiedziałem, że on z Wenta wychodził, no nie. Biedak ze mnie. On to zrobił. Wywalcie A B C. A B C. Dobrze, Gren, A B C. Ja napisałem, jak nawet tego nie widać. Dobrze, Gren, piszcie Gren. Załatwicie tego typa. Dobra. To była bardzo fajna wygrana. Podobała mi się ta wygrana. Bardzo fajna była. Okej. Zmienię sobie skina, bo chcę sobie zmienić skina. To zostanę tu na chwilkę tylko, tylko sobie zostanę tu na chwilkę, typie. Koronę sobie założę. O, o, mam koronę. Dobra. Bardzo fajnie. Żebym był podobny do Pikachu, to nie tą czapkę, nie tą, nie tą. Gdzie to było? Gdzie to było? Hmm.
Gdzie to było? Gdzie to jest? Czy ja po prostu tego nie mam? A tutaj to jest. Okej, będę podobny do Pikachu, zobaczycie. O Jezus! Bo niepojęte jakieś. To takie Pikachu, podobne troszkę do Pikachu. Start. Halo, start, szybciej. Nie teamujesz się ze mną, chłopie. Nie teamuj się ze mną, bo się i tak to nie steamuję. Nie będę i potem to się zabiję. No nie. Oni już zaczęli tę grę. Do o! To dołączę. O, Pikachu, startujemy, jak fajnie. Startujemy, jak fajnie. Please, bądź impostor. Ja. Jesteśmy impostorem. Chociaż, dru- chociaż pierwszy raz, nie? Jak ja ogarnę by- bycia impostorem, troszkę nie ogarniam, ale dobra. Się bardzo jaram, jak jestem impostorem. Bardzo się jaram. Teraz mam chęć kogoś skillować. Tutaj nie mogę skillować, niestety. Nie. Chodź tutaj dwóch killów zrobimy. Ale bym ją wpakował! Nie, bym ją wpakował w takie kłopoty, widzowie. Ale bym ją wpakował, nie? Po prostu oni by już mówili, że to ono. A ja my, że to on czy ona. Ja, ale się, jak to, ale dwa kile naraz. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Dobra, nie wiem, o co ma nawet. Ciekawe, czy Benta zrobi. Czy kogoś zabije to? Olipińczyk. Kto tu był? Bo ja nie wiem. On fe... fejkował taska jak nic. cztery, dwa, osiem, jeden, trzy. Bye bye.
Czy ktoś tam kogoś zabił? Nie. Nie wiem, nie. Widzicie, oni mają szczęście, że grają ze mną. Oni takiego mają farta. Nie człowiek kulturalny czeka do dziesięciu. A już na cztery daje. No i nie daje startu. A nie daje. <laughs> Niekulturalny człowiek. Internet go wywalił chyba, tak mi się zdaje. Mamy to impostor. Dziewięć, dzie, dziewięciu na trzech impostorów. Dziwne, bardzo dziwne. Mi się to nie podoba. Okej. Dwa na dwa. Kurde ma. Idź, no idź po to, idź, no idź, idź! Kurde, co za głupi. Yy. Black, od razu gadam, że black. Ja na black głosuję. Ej, no co wyszedł? Daniel! Ej, ale mamy mało killów i to wygramy, nie? Jest raz, dwa, trzy, cztery na dwóch impostorów. Cztery na dwóch impostorów. Dwa kile i lecimy, nie? Możemy już sobie przerobić. No to dobra. To ok. Po co oni po angielsku piszą? I tak po angielsku piszą. <laughs> Na black zagłosowali. O, mam jednego, o, mam jednego mniej, mam jednego mniej. Ile jest? A, dobra. Wygraliśmy. Ej, no brzydki ten strój. To pomarańczowego sobie wezmę.
Czekaj, zbanujcie tego żółtego. Bo chcę mieć żółty kolor. Eee. O, jak fajnie! Raczej tu nie przyjdą. O, jak fajnie! Dwa kile dla mnie. Chło. Ha. Teraz sobie wezmę innego, na przykład zielonego. E -e. Pomarańczowego dalej. Pomarańczowy za fajny. Oj, ja, ja, bym spadł z łóżka! Zamknąłem oczy, jakby co i nie widziałem. Nawet wam nie musiałem mówić. O, on tam sobie weszedł. Wszedł raczej. O, o. A, dobra, myślę, że to jest jakiś ten. O nie! Nie! Nie, chyba nie ma podejrzeń jakichś aż tak. No co? No o! No ja... Me... No! I... I... Jak on się nazywa? It's... Browny. Ja... Aha, nawet nie musiałem głosować. Dobra, fajna gierka to była. Teraz nie patrzę, wy też nie patrzcie. Ja nie patrzę. Ja mam zamknięte oczy. O, z nutellą jeszcze. Ale teraz będzie Jantka. Ta, tak będę nawalał z pistoletu, że z podziwu nie wyjdą. Będzie Janteczka teraz. Jantka będzie z pistoletu. Jantka to znaczy, że za, za, zabije za dużo ludzi. Ja sobie poczekam.
Dzień dobry, do widzenia. O, skillowo, jak fajnie Nutella zrobił to. Okej, nie patrzę się. Nie patrzę się, wy możecie się patrzeć. Ja nie wierzę. Nie dajcie mi być krewmatywym chociaż jeden raz. Mam teraz przechlapane. Mam teraz przechlapane. Jak ja mogę być... Oni będą mnie podejrzewać. Do dwa, wanny, tak, do dwa, do dwa. Violet tylko będzie miał najbliżej. Opa. Dobra, szybko, szybko, szybko. Kilku lat. Ale nie, podejrzewu. Już mnie muszą podejrzewać. No Jezu. Cyan. Cyan się pisze, a nie Turkis. Ja na Nutellę głosuję. Czekaj, teraz jak wywalimy nią, to będę tylko mu... To... Dobra. No głosuj na... No głosuj, głosuj. No, czy oni głosują? No Jezu, głosuj, a nie pisz. A no, piszę po polsku. Dobra, głosuj! Albo bana mu zrobię. Nie mogę bana zrobić. Ja... Co? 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 No chyba sobie... Nie! Nie był impostorem. Czemu nie był impostorem? O kurde. Zdążyłem! Nie, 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 nie. Bye. Haha! Zwycięstwo! Tak to się robi. Z Pikachu się nie zadziera.
X D, X D, X D. Rozmowa z dwulatkiem. Jak masz na imię? Małyk. Jak, jak? Rafałek? Tak. A powiedz, ile masz lat? Nie wiem. No jak to nie wiesz? Nie wiem? Przecież takie rzeczy się wie. A powiedz, jaki kolor najbardziej lubisz? Pańcory. Pomarańczowy? Tak. A lubisz niebieski? Też. O, jaki słodziak. Dobra, to było koniec takiej historyjki. Ym, ben... Oj. Wywalili mnie! Halo! Wywalili mnie? Dobra, nie wiem, co teraz robimy. Ale już chyba skończymy, nie? Już chyba skończymy ten odcinek. To więc to było na tyle tego odcinka, to więc pa pa! Pa pa!